Seawolf, damski bokser. Przez chwilę nie było jasne, jaką taktykę przyjmie obóz rządowy w sprawie wybryków ośmiodziurowego Stefka, czyli Niesiołowskiego. Po chwili konfuzji jednak wyraźnie było widać, że poszedł w świat S M S z instrukcją. Nic się nie stało, sprowokowali go, zęby mu prawie wybili kamerą, to się i zdenerwował. Przecież wiadomo, że no, tego, no, jakby to ująć, denerwuje się łatwiej niż inni normalni ludzie. I tak też brzmią wyjaśnienia w mediach i na blogach. Właściwie to prokuratura powinna wszcząć śledztwo jak najbardziej, ale wobec Ewy Stankiewicz za znęcanie się nad niepełnosprawnym psychicznie posłem i próbę wybicia zębów kamerą. Doigrała się pani, pani Ewo, dosyć tego prowokowania nerwowych posłów. I tak szczęście, że nie pogryzł i nie skopał, już nie mówiąc jakie to szczęście, że nie ma pozwolenia na broń, bo co do tego, żeby użył i to już dawno, nie ulega wątpliwości. Zawsze sobie wyobrażam, jak oglądam te paroksyzmy, te plucia, te rozbiegane oczy szaleńca, dziurawego Stefka w studiach telewizyjnych, te roztańczone nerwowo nogi, to jest kurna Fred Astaire. Szkoda, że nigdy nie pokazują tego, co on robi z nogami w trakcie dyskusji w studiu. Raz pokazali i już tego nie robią. Myślę sobie, że gdyby miał rewolwer, to by go wyciągnął i strzelał, dopóki kul starczy, po czym dyszałby z wytrzeszczonymi oczyma i pianą na pysku. Ośmiodziurowy Stefek spokojnie oczekuje rozprawy, o ile on cokolwiek robi spokojnie. Co prawda z obrzydzeniem przeprosił, ale jak ktoś chce do sądu, to proszę bardzo. Wcale się mu nie dziwię, bo niby co mu grozi. Ewa Stankiewicz odpowie za uderzenie jego pięści swoją szczęką albo naruszenie nietykalności dłoni poselskiej swym ubraniem co najwyżej. Tak jak ten nieszczęsny przechodzień, co to zaatakował swoją twarzą podeszwę policjanta w czasie Marszu Niepodległości, za co został surowo ukarany. Nic dziwnego, zaatakował kilkakrotnie, zatem było to przestępstwo uporczywe. Podejrzewam, że będzie sprawę rozstrzygać ten sam skład sędziowski, który wyjaśnił, że krytykowanie Adama Michnika jest naruszeniem zasad współżycia społecznego, albo że podawanie fałszywych danych w zeznaniach podatkowych przez Janusza Palikota jest usprawiedliwione jego filozoficznym wykształceniem i takąż postawą życiową, w związku z czym czepiać się go do prawdy jest zdumiewającym przegięciem, podobnie jak prześladować i nękać tych biednych studentów, co to mu oddawali swe ostatnie tysiące złotych na kampanię wyborczą. To znaczy, wtedy nie byli biedni, ale teraz już są, bo przecież oddali mu te ostatnie pieniądze. Wielki szacun za obywatelską postawę. Więcej takich, a rządy Donalda Ruska potrwają tysiąc lat jak Trzecia Rzesza. Ten Rusek to za Rolexem przeczytałem i zachwyciłem się trafnością i lapidarnością. Przeczytałem nie tylko Rolexa, w komentarzach jest artykuł Andrzeja Eszolet z dwa tysiące szóstego roku z Naszej Polski. Opisuje on, jak dzielny opozycjonista sypie swoich kolegów, w tym swoją osobistą narzeczoną, która zachowywała milczenie i szła w zaparte, aż do momentu, gdy jej okazano protokoły przesłuchań owego Romea. W skrócie idzie to tak. Elżbieta Królikowska, która wówczas była narzeczoną Niesiołowskiego, w dwa tysiące trzecim roku uzyskała od Instytutu Pamięci Narodowej status osoby pokrzywdzonej, a w konsekwencji dostęp do materiałów archiwalnych M S W. Wynika z nich, że Niesiołowski sypał aresztowanych, ujawniając informacje o organizacji, choć jedynym przyjętym przez opozycjonistów sposobem postępowania po aresztowaniu miała być odmowa składania zeznań i zaprzeczanie działalności w ruchu. Królikowska zastosowała się do tych reguł, zaprzeczała wszelkim związkom z ruchem. Fragment protokołu z jej przesłuchania z trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Przez cały okres trwania znajomości Stefan Niesiołowski nigdy nie proponował mi wstąpienia do tajnej organizacji. Nigdy też nie informował mnie, że taka organizacja istnieje. Od pozostałych osób, których nazwiska występują w moich protokołach przesłuchania, również ani nie informowały mnie o istnieniu tajnej organizacji, ani też nie żądały ode mnie środków finansowych na cele takiej organizacji. Tu następuje najbardziej istotna część protokołu. W tym miejscu podejrzanej okazano protokół przesłuchania podejrzanego Stefana Niesiołowskiego z dnia dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku i podejrzana oświadczyła, że rozpoznaje charakter pisma swojego narzeczonego oraz jego podpis, po czym zapoznała się z treścią protokołu. Narzeczony ją wsypał bez mrugnięcia okiem. Fragment protokołu z przesłuchania Niesiołowskiego z dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Przesłuchujący kapitan magister Leonard Rybacki. Pragnę jeszcze wyjaśnić, że pozyskałem wiosną tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku jako członka naszej nielegalnej organizacji również Elżbietę Nagrodzką, zamieszkałą w Łodzi przy ulicy Bydgoskiej trzydzieści, mieszkania trzydzieści dziewięć. Nagrodzką zorientowałem, kto jest członkiem organizacji na terenie Łodzi oraz poznałem z Andrzejem Czumą z Warszawy. Wiadomym mi jest, że Nagrodzka miała wziąć udział w akcji podpalenia Muzeum Lenina w Poroninie. Zeznania Niesiołowskiego dotyczące narzeczonej to nie jedyny dowód współpracy z M S W podczas śledztwa. Z protokołów z przesłuchań znajdujących się w Instytucie Pamięci Narodowej dowiadujemy się, że porucznik Dariusz Borowczyk z Komendy Miejskiej M O w Łodzi zanotował dwudziestego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku o godzinie piętnastej dziesięć, że Stefan Myszkiewicz-Niesiołowski przyznaje się do tego, że istniał ruch, że był organizacją konspiracyjną. Twierdził, że nie było przywódców. To dopiero początek. Z protokołów z przesłuchań znajdujących się w Instytucie Pamięci Narodowej wynika już, że prominent P O zdradzał wszystkich naokoło. dwudziestego pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku Niesiołowski wymienia podczas przesłuchania nazwiska swojego brata Marka, Andrzeja i Benedykta Czumów, Andrzeja Woźnickiego. dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku Niesiołowski rozszyfrowuje, kto kryje się pod pseudonimami Między innymi Emil, Emil Morgiewicz, Jurek, Benedykt Czuma, sam zaprzecza swej przynależności do ruchu i współredagowania biuletynu. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku kaja się na całej linii. Wyjaśnienia, jakie wówczas przed dwudziestym ósmym czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku składałem odnośnie mojej przynależności i działalności w nielegalnym związku, częściowo były nieprawdziwe. Pragnę dziś wyjaśnić udział w nielegalnej organizacji w sposób szczery i zgodny z prawdą. Jest to fragment protokołu przesłuchania, godzina ósma czterdzieści, przesłuchujący kapitan magister Leonard Rybacki z Biura Śledczego M S W w Warszawie. pierwszego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku Niesiołowski, wymieniając z nazwiska Andrzeja Czumę, ujawnia, że był bardzo aktywnym członkiem naszego ruchu i inicjatorem różnych akcji. jedenastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku mówi: pragnę uzupełnić oraz sprostować pewne wyjaśnienia, jakie złożyłem do protokołów w czasie poprzednich przesłuchań na temat podjętej przez nasz ruch akcji spalenia Muzeum Lenina w Poroninie. Celowo zatajałem pewne fakty, ażeby uchronić niektóre osoby od odpowiedzialności karnej. Dziś całkowicie zrozumiałem swoje niewłaściwe stanowisko w tej kwestii i dlatego pragnę, tak jak i w innych sprawach, mówić tylko szczerą prawdę. Królikowska-Nagrodzka tak między innymi pisała do Ozonu. Stefan Niesiołowski zbudował swoją pozycję polityka oraz imidż nieugiętego herosa na kłamstwie. Załamał się już pierwszego dnia śledztwa i sypał nas, swojego brata Marka, przyjaciół Andrzeja i Benedykta Czumów i mnie, swoją narzeczoną od pierwszego przesłuchania. Podczas gdy ja, kobieta i szeregowy członek organizacji, przez wiele dni śledztwa twierdziłam, że nic nie wiem o ruchu, że Stefan Niesiołowski nie wprowadzał mnie do żadnej organizacji, znałam Czumów wyłącznie towarzysko, patrz protokół z przesłuchania z trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, on, mężczyzna i jeden z przywódców, sypał nas od pierwszego przesłuchania, czyli od dwudziestego czerwca, nie szczędząc detali. Kiedy po wielu dniach przesłuchań trzydziestego czerwca kolejny raz zaprzeczyłam, że istnieje ruch, śledczy pokazał mi protokół z dwudziestego czerwca podpisany ręką Niesiołowskiego, w którym podaje szczegóły mojej działalności. Dostałam wtedy parę innych protokołów zeznań kolegów, z których wynikało, że Wojciech Mantaj zaczął zeznawać już dwudziestego drugiego czerwca, Marek Niesiołowski dwudziestego piątego czerwca, a Benedykt Czuma dwudziestego ósmego czerwca. Dla pikanterii dodam, że na podobną okoliczność ruch zalecał bezwarunkowe milczenie i ja miałam odwagę się do tego zalecenia zastosować. Załamanie Stefana i paru innych kolegów przeżyłam boleśnie.
Na początku lat dziewięćdziesiątych Niesiołowski negatywnie odnosił się do postawy Królikowskiej-Nagrodzkiej w śledztwie, najprawdopodobniej sugerując, że współpracowała ona z S B. Nagrodzka w reakcji natychmiast skontaktowała się z adwokatem. Niesiołowski najpierw wyparł się wszystkiego, a następnie przeprosił Nagrodzką w obecności adwokata i dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku podpisał oświadczenie o treści. Oświadczam, że cofam słowa wypowiedziane w dniu pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Muzeum Kinematografii w Łodzi, między innymi wobec małżeństwa Teresy i Bogusława Kobierskich, a dotyczące pani Elżbiety Królikowskiej, którą przepraszam. Mając powyższe na uwadze, zobowiązuję się równocześnie do usunięcia z mojej książki pod tytułem Wysoki Brzeg fragmentów odnoszących się do Agnieszki, które mogą być kojarzone z osobą pani Elżbiety Królikowskiej, a nadto w przyszłości powstrzymywać się od wypowiedzi na temat pani Elżbiety Królikowskiej w kontekście wspomnianej sprawy. Tytułem dania moralnej satysfakcji zobowiązuję się wpłacić kwotę dwa i pół miliona złotych na dom samotnej matki w okresie dwóch miesięcy od daty podpisania niniejszego oświadczenia. Artykuł Andrzeja Encholet, piątego grudnia dwa tysiące szóstego, Nasza Polska. Koniec cytatu. Te negatywne doświadczenia z kobietami, a w dodatku cios zadany torebką w łeb przez kasjerkę niosącą utarg, wobec którego konspiratorzy zamierzali dokonać ekspropriacji, mogą tłumaczyć długoletni uraz wobec kobiet i niezwykłą, nawet na wyśrubowane peowskie standardy, agresję wobec dziennikarki. Jeszcze facetowi to by ten bohaterski damski bokser odpowiedział grzecznie, bo jeszcze w gębę mógłby dostać z liścia, ale kobietę można zwyzywać i szarpać w miarę bezpiecznie. Nawet kamerzysta publicznej telewizji przytomnie przestał filmować zajście i opuścił kamerę, gdy dziurawy Stefek dostał amoku. Ciekawe, niby tak szukają sensacji, ale jeszcze bardziej sobie cenią swoją pracę, jak widać. Wiedza, którą stroną jest chlebek posmarowany, jest w tym fachu bezcenna. Czytał Gadający Grzyb.